Cześć. Kolejna mocna lekcja kursu cudów, czterdziesta pierwsza. Dokądkolwiek idę, tam Bóg idzie ze mną. Dzisiejsza idea w końcu całkowicie przezwycięży poczucie samotności i opuszczenia doświadczane przez wszystkich tych, którzy są oddzieleni. Depresja jest nieuniknionym następstwem oddzielenia. Inne następstwa to niepokój, zmartwienie, głębokie poczucie bezradności, przygnębienie, cierpienie oraz intensywny lęk przed stratą. Oddzieleni wynaleźli wiele lekarstw na to, co uważają za problemy tego świata. Jednym natomiast, czego nie czynią, jest kwestionowanie rzeczywistości problemu. Nie można jednak wyleczyć jego skutków, ponieważ problem nie jest rzeczywisty. Idea na dzisiaj ma moc, by na zawsze położyć kres całej tej głupocie. To zaś jest głupotą, mimo poważnych i tragicznych form, jakie może przybierać. Głęboko w tobie jest wszystko, co doskonałe, gotowe, by promieniować poprzez ciebie i na zewnątrz na świat. To wyleczy wszelki żal, ból, lęk i stratę, gdyż uzdrowi umysł, który myślał, że są rzeczywiste i cierpiał z powodu swojej im wierności. Nie można cię nigdy pozbawić twojej doskonałej świętości, bo dokądkolwiek idziesz, tam jej źródło idzie z tobą. Nie możesz nigdy cierpieć, bo dokądkolwiek idziesz, tam źródło wszelkiej radości idzie z tobą. Nie możesz być nigdy sam, bo dokądkolwiek idziesz, tam źródło wszelkiego życia idzie z tobą. Nic nie może zniszczyć twego pokoju umysłu, bo dokądkolwiek idziesz, tam Bóg idzie z tobą. Rozumiemy, że nie wierzysz w to wszystko. Jakże mógłbyś w to wierzyć, skoro prawda jest ukryta głęboko wewnątrz, pod ciężką chmurą niepoczytalnych myśli, zwartych i przesłaniających widok, a jednak reprezentujących wszystko, co widzisz. Dziś podejmiemy naszą pierwszą prawdziwą próbę pozostawienia za sobą tej ciemnej i ciężkiej chmury i przebrnięcia przez nią do świata, która jest poza nią. Dziś będzie tylko jedno długie ćwiczenie. Rano, zaraz po przebudzeniu. Jeżeli to możliwe, usiądź w ciszy na jakieś trzy do pięciu minut z zamkniętymi oczami. Na początku ćwiczenia powtórz dzisiejszą ideę bardzo powoli. Następnie nie czuń wysiłku, by o czymkolwiek myśleć. Postaraj się natomiast o uczucie zwrócenia się do wewnątrz, poza wszelkie czcze myśli tego świata. Postaraj się wniknąć bardzo głęboko we własny umysł, utrzymując go wolnym od wszelkich myśli, które mogłyby odwracać Twoją uwagę. Od czasu do czasu możesz tę ideę powtórzyć, jeżeli będzie to dla Ciebie pomocne.
Przede wszystkim jednak postaraj się zanurzyć tak, by sięgnąć w dół i do wewnątrz, z dala od świata i od jego wszystkich niedorzecznych myśli. Usiłujesz sięgnąć poza to wszystko. Usiłujesz pozostawić pozory i zbliżyć się do rzeczywistości. Dotarcie do Boga jest całkiem możliwe. W rzeczy samej to bardzo łatwe, ponieważ jest to najbardziej naturalna rzecz na świecie. Można by nawet powiedzieć, że jest to jedyna naturalna rzecz na świecie. Droga stanie otworem, jeśli, jeżeli uwierzysz, że jest to możliwe. Ćwiczenie to może przynieść bardzo zaskakujące wyniki już przy pierwszej próbie, a prędzej czy później zawsze kończy się powodzeniem. Omówimy ten rodzaj ćwiczenia bardziej szczegółowo, w miarę jak będziemy posuwać się dalej. Nigdy jednak nie będzie ono zupełnie bezowocne. Możliwy jest nawet natychmiastowy sukces. Posługuj się dzisiejszą ideą bardzo często przez cały dzień, powtarzając ją bardzo powoli, najlepiej mając zamknięte oczy. Myśl o tym, co mówisz, o tym, co znaczą te słowa. Koncentruj się na świętości, jaką o tobie zakładają, na niezawodnym towarzystwie, które jest twoje, na pełnej ochronie, jaką cię otacza. Zaprawdę możesz śmiać się z myśli o lęku, pamiętając, że dokądkolwiek idziesz, tam Bóg idzie z tobą. Dokądkolwiek idę, tam Bóg idzie ze mną. Dokądkolwiek idę, tam Bóg idzie ze mną. Powodzenia, powodzenia i do zobaczenia.